Był deszczowy, kwietniowy dzień. Do budynku odrapanego wszedł młody człowiek. Wyglądał na sympatycznego i pełnego dobrych chęci. Okazało się, że był wolontariuszem, który pragnie pracować w placówce oświatowo-wychowawczej. Trafił tu i oddajemy głos dyrektorowi do domu dziecka. Spotkał się z dziećmi, które nigdy nie miały możliwości powiedzieć: mamo, tato, kocham cię, mówił dyrektor. Obserwowałem jego poczynania, podziwiając go za wielką otwartość. Jednak pewnego razu ogromnie mnie zaskoczył. Przyszedł do mojego gabinetu i zaczął płakać. Opowiedział mi wydarzenie, które miało miejsce poprzedniego dnia. Otóż, kiedy żegnał się z dziećmi po zajęciach, a pomagał im w odrabianiu lekcji, podszedł do niego dziesięcioletni chłopiec i powiedział: czy nie mógłbyś być moim tatą? Będę cię słuchał i będę cię kochał jak nikt inny. Wzruszony wolontariusz odpowiedział, że nie jest to możliwe, ani z prawnych racji, ani też osobistych. Nie miał bowiem warunków lokalowych odpowiednich. A wtedy usłyszał szloch i prośbę dziecka: to chociaż mnie przytul i pogłaskaj, bo ja jestem taki sam i nikt mnie nie kocha. W takich sytuacjach każdemu może zakręcić się łza wokół, szczególnie jeżeli chodzi o sieroctwo dzieci, bo przecież sieroctwo fizyczne, jak i duchowe jest dotkliwe. To ono prowadzi również i dzisiaj do apatii, poczucia bezsensu, niekiedy i targnięcia się na własne życie, prób samobójczych. Sierota w sensie fizycznym to człowiek, który ma świadomość bycia opuszczonym.
A przed chwilą usłyszeliśmy to jedno zdanie, które jest antidotum na opowiedzianą przed chwilą historię. Nie zostawię was sierotami. Człowiek wierzący, choć fizycznie może być zdradzony, opuszczony, może być osierocony, zarówno duchowo, emocjonalnie, jak i fizycznie, poprzez odejście najbliższych, poprzez zdradę, poprzez wyszydzenie i pogardę. Ale Chrystus jest odpowiedzią na to, czego tak naprawdę świat dać nie może. Na wyzbycie się lęku, że jesteśmy sierotami, że nasze sieroctwo jest wyrokiem. I chociaż wiele nakazów i zakazów Kościoła można byłoby nie wypełniać, nie przywiązywać do nich wagi lub też odrzucić je, bo są zbyt uciążliwe i nie potrafimy im sprostać. Ale to jedno, kiedy odchodzimy i przemijamy, kiedy widzimy na naszej twarzy ząb czasu, pozwala nam ciągle utrzymać ową nadzieję. To jedno zdanie: nie zostawię was sierotami. Dzisiaj obiecuję zesłać Ducha Świętego, którego nazywa Pocieszycielem. W Biblii łacińskiej ten Pocieszyciel nosi nazwę Advocatus. W Septuagincie, czyli w tłumaczonej Biblii greckiej, to Paraklet, a dokładnie obrońca występujący w imieniu ludzi. Ale adwokat, pamiętajmy, może poza obroną stać się również i oskarżycielem. I jest to dziwna miłość i logika Boga. Zsyła nam, ludziom, czyli także Kościołowi, Ducha Prawdy, które, którego, jak widzimy, działanie na przestrzeni wieków ukazuje popełniane przez nas błędy, zmusza do refleksji, namawia do poprawy.
To jest owo działanie Boga poprzez Ducha, pomimo naszej ludzkiej słabości, bo jesteśmy tylko ludźmi i chociaż służymy, wierzymy i wydaje nam się, że na miarę naszej wiedzy i duchowej wrażliwości wypełniamy Jego wolę i stajemy się Jego uczniami, to często, co potwierdza historia, błądzimy. Zamiast miłości szerzymy nienawiść, zamiast głoszenia Ewangelii zmuszanie do jej przyjęcia, zamiast bycia człowiekiem przebaczenia jesteśmy ludźmi pogardy. Stąd działanie Ducha, którego nie widzimy fizycznie, bo jest trzecią osobą Trójcy, ale jego efekty w naszym życiu i historii świata są namacalne i dają nam poczucie pewności. Dzisiaj, kiedy patrzymy na tych, którzy wierzyli i byli w Kościele sto dwieście lat temu, śmiejemy się niekiedy z ich przepisów, śmiejemy się z tego, iż można było na ludzi nałożyć takie ciężary, mówiąc krótko, łamać ich sumienia w imię nauki Chrystusa. Dzisiaj bogatsi o wiedzę, zrozumienie Ewangelii, archeologię biblijną, historię starożytną, wiemy, że Chrystus chciał coś innego powiedzieć, że tego od nas nie wymagał. No cóż, dochodzenie do prawdy wymaga ofiar, tylko szkoda, że te ofiary często były dokonywane w imię Boga, który ich nie chciał i nie oczekiwał. Ale jest to cena ludzkiej ułomności. Stąd Chrystus mówi dzisiaj, jakby ująć to współczesnymi słowami: zakładam, że będziecie błądzili. Wiem, że jesteście grzeszni. Dlatego nastąpiło odkupienie, a ja zmartwychwstałem, by dać wam nadzieję powstania z upadku i zbawienia. Ale gdy odchodzę, posyłam wam tego, który będzie was prowadził, aby na tych krętych ścieżkach ludzkiego życia mógł ja, Bóg, pisać prosto wasze dni i wasze pielgrzymowanie. Święty Bernard z Clairvaux powiedział: Od momentu, kiedy Chrystus zmartwychwstał i obiecał nam owego Ducha Świętego, Ducha Pocieszyciela, nie mamy prawa być ludźmi smutnymi, bo smutek to nie skwaszona mina, to stan ducha, to brak nadziei, to niezdolność spojrzenia w przyszłość i ujrzenia w nim szansy. To jest duchowy smutek, który owszem, potem na zewnątrz przejawia się apatią, wewnętrznym wypaleniem, odrzuceniem pomocnej ręki, wszystkim, co kojarzy się z dobrocią człowieka, bo już sami nie wierzymy sobie. A wtedy Bernard z Clairvaux powiedział: chcesz się nigdy nie smucić? Żyj dobrze. Porachuj się z sobą i porzuć błędy, które są przyczyną twojego smutku. Wtedy właśnie otwieramy się na działanie Ducha Świętego. Wtedy nie będzie owej apatii, wtedy nie będzie naszego wewnętrznego, duchowego wypalenia. Ale Chrystus dzisiaj mówi: zachowujcie moje przykazania. Nie chodziło mu o dziesięć przykazań mojżeszowych, ale praktyczne rady, jak mamy żyć jako chrześcijanie, abyśmy mogli wypełniać Jego naukę, a wtedy <clears throat> ja będę z wami i będę chwalił was przed moim Ojcem. Co to znaczy wobec tego? Zachowywać Jego przykazania, czyli świadczyć miłość. Pojęcie miłości dzisiaj jest tak szerokie i niekiedy tak zszargane, że my sami, <clears throat> ludzie różnego wieku, gubimy się w zrozumieniu tego, czym jest, a raczej czym powinna być prawdziwa miłość. A gdy przychodzi zrobienie rachunku sumienia, wtedy uświadamiamy sobie, że często słowo nienawiść było w naszym użyciu, a rzadziej pamiętaliśmy o tym, co znaczy pojęcie miłości. Erich Fromm, wybitny psycholog, psychoanalityk, filozof i socjolog, zostawił nam potomności książkę o sztuce miłości. Zakładał, że istnieje miłość na ziemi, ta ziemska rzeczywista, ale każda miłość ma swoje źródło w Bogu, a więc powinna posiadać konkretne cechy, dzięki którym my, zwykli zjadacze chleba, będziemy mogli powiedzieć tak, ja kocham W odróżnieniu od tego spłaszczonego, prymitywnego rozumienia pojęcia miłości, jakie dzisiaj lansuje świat. Po pierwsze, mówi Fromm, miłość wymaga dyscypliny i bywa trudna, bo ona mobilizuje nas do podejmowania trudnych wezwań. Zwykle człowiek unika tego, co słuszne. Zapytamy dlaczego? Bo to wymaga poświęcenia. Takim idealnym przykładem poświęcenia i cechą prawdziwej miłości jest miłość matki do swojego dziecka. W jednym z programów telewizyjnych dziennikarz przeprowadzał wywiad z matką, która użyczyła część swojej wątroby dla konającego syna o imieniu Carlos. I w pewnym momencie, tak bez zastanowienia, powiedziała to jedno zdanie. Jeżeli Bóg pozwoli i będę miała kolejne dziecko, tak samo chore jak mój Carlos, nie zawaham się oddać dowolnej części mojego ciała, aby moje dziecko mogło żyć. Miłość wymaga ofiary i zdyscyplinowania, podejmowania tego, co łączy się z wyrzeczeniem. Po drugie, moi drodzy, tego, czego nam brakuje i każdy musi się do tego przyznać. Miłość musi być cierpliwa. Nie jest czymś, co przychodzi nagle. Ile razy zdawaliście egzamin z cierpliwej miłości w stosunku do swego zbuntowanego syna, do córki, która nie spełnia waszych wymagań, do tych, którym zaufaliście, a oni jednak odeszli i rozczarowali. Osoba cierpliwa, która naprawdę kocha, mówi Fromm, nie reaguje krzykiem i złością, ale roztropnością. Musimy być cierpliwi wobec siebie i wobec innych. Thomas Lindberg opowiada historię podaną przez tradycję żydowską. Pewnego wieczoru Abraham siedział przed namiotem. W pewnym momencie zobaczył starszego mężczyznę zmęczonego wiekiem i podróżą, który szedł w stronę jego namiotu. Abraham wybiegł na powitanie zgodnie ze semickim zwyczajem, a następnie zaprosił go namiotu, do namiotu, umył mu nogi i postawił przed nim jedzenie.
A więc spełnił nakaz gościnności, które nakładało na niego prawo. Wędrowiec jednak, nie odmawiając żadnej modlitwy ani błogosławieństwa, natychmiast zaczął jeść. Zaskoczony Abraham powiedział: czy ty oddajesz cześć Bogu? Stary podróżnik mówi: nie czczę żadnego Boga oprócz ognia. Kiedy Abraham to usłyszał, wpadł w gniew, złapał starca za ramiona i wyrzucił go z namiotu. Gdy podróżnik odszedł, Bóg zawołał Abrahama i zapytał go: a gdzie jest nieznajomy, którego ugościłeś? Abraham odpowiedział Bogu: wyrzuciłem go, bo cię nie czcił. A wtedy Bóg odpowiedział mu: znosiłem go przez osiemdziesiąt lat, chociaż przynosił mi tylko hańbę, a ty nie mógłbyś go znieść chociaż tej jednej nocy. Miłość cierpliwa jest. I ta cierpliwość wymagana jest od nas i od innych. Musi być rozsądna, musi być pokorna. Tak trudno nam dzisiaj, ludziom dwudziestego pierwszego wieku, zrozumieć, czym jest pokora. My chcemy być panami swych decyzji, chcemy decydować o innych, ale pokora w miłości jest czymś koniecznym, a szczególnie jest wyrażająca się dobitnie, kiedy widzimy ją u ludzi wielkiej historii. Otóż prezydent Stanów Zjednoczonych Abraham Lincoln za przy doradztwie swojego jednego z polityków zmienił decyzję i kazał, i kazał usunąć rozmieszczenie oddziałów na froncie. Kiedy sekretarz wojny, a w nim był wtedy Edwin Stanton, usłyszał to, odmówił wykonania rozkazu prezydenta i jeszcze powiedział, że Lincoln jest głupcem. Oczywiście życzliwi donieśli prezydentowi, co powiedział jego sekretarz wojny. A wtedy odpowiedział prezydent tym zdaniem. Jeżeli Stanton powiedział, że jestem głupcem, to chyba jestem, bo on zawsze ma rację w tych sprawach. Przekonam się. I wezwał swojego sekretarza wojny, a ten, gdy przedstawił mu argumenty, powiedział: moja decyzja była błędem i natychmiast ją wycofał. Miłość jest pokorna. Tak trudno nam, nawet ludziom nie tej miary, jak cytowani przeze mnie, być pokornymi. Moi drodzy, zapytamy dzisiaj Co to znaczy wobec tego zachowywać Jego przykazania? Czy mamy się znów tylko opierać na pięknym słowie, wyjść z tej świątyni, pójść w życie i mówić, jesteśmy uczniami Chrystusa? Ci, którzy Jemu towarzyszyli, również tak czynili. Ale może powiedzmy to własnymi słowami. Nie odpłacaj złem za zło. Odwetem zbudujesz jedynie większą piramidę zła. Nie osądzaj bliźniego, bo nie znasz jego spraw do końca. Osąd zostaw Bogu. Nie potępiaj bliźniego, aby i ciebie nie potępiono. Ty także nie jesteś bez winy. Nie martw się o jedzenie i ubranie, jakby to były najważniejsze rzeczy w życiu. Troszcz się o to, aby żyć jak człowiek, a wszystko inne będzie ci dane. Nie gromadź za wszelką cenę bogactw, jakby to były najważniejsze w życiu rzeczy. To wszystko w oczach Boga jest jak plewa, którą rozwieje pierwszy podmuch sądu ostatecznego. Uwierzyłeś Chrystusowi, idź za Nim. Bądź światłem, bo przez ciebie będą inni widzieli Boga. Miłuj swoich nieprzyjaciół. Bądź uprzejmym dla tych, którzy cię nie lubią lub są nieżyczliwi, bo to jest trudne. A jeżeli to zachowasz, staniesz się wtedy solą ziemi. I moi drodzy, i będziemy wtedy jak ten chłopiec, historią którego rozpocząłem to kazanie. Przyjdzie do swego wychowawcy i powie: zostań moim ojcem, będę cię słuchał i będę cię kochał jak nikt inny. Amen.